Kanale Kostyry, w której uczestniczył Kostyra, Don Kasjo i Saleta. No bo nie sposób się do tego nie odnieść. Przede wszystkim, jak zauważyłem, content Kostyry i tego jego kanału polega tylko i wyłącznie na tym, aby rozmawiać o Najmanie. To nazwisko przewija się tam właściwie od samego początku. No ale daj ci Boże, no zarabiaj sobie i, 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 i tyle twojego. Natomiast co do Salety i do tej jego, jego wypowiedzi, że mnie szuka komornik. Słuchajcie, Himalajek hipokryzji to jest nic. To, to jest po prostu tyle. Przy tym, jaką hipokryzję prezentuje ten człowiek. Ty masz czelność mówić, że mnie szuka komornik, skoro ciebie szuka kilkudziesięciu komorników? Człowieku, położyłeś ileś spółek, nie oddając ludziom pieniędzy. Możecie sobie wejść w K R S, Przemysław Saleta i zobaczcie, ile spółek położył. Nie zapłaciłeś Karolowi Jadczykowi w Częstochowie za telefon komunikator, który bezczelnie wziąłeś, miałeś, miałeś pieniądze przynieść na drugi dzień, minęło piętnaście lat, nie przyniosłeś. Nie zapłaciłeś za psa chłopakom na Dolnym Śląsku. Redaktor Bartłomiej Czekański również może to potwierdzić. Nie zapłaciłeś swojej menadżerce w Saleta Fight Club, gdy zamykałeś klub zaległych wynagrodzeń. Nie zapłaciłeś za chrzciny w restauracji, które wyprawiałeś. Jakim trzeba być bezczelnym człowiekiem, żeby u kogoś znaleźć źdźbło i nie widzieć u siebie belki? To jest po prostu coś niebywałego. Ja w przeciwieństwie do ciebie zorganizowałem piętnaście gal boksu zawodowego, dałem zarobić kilkudziesięciu zawodnikom, niektórym bardzo wysokie gaże yy, płaciłem, yy, czyli przy mnie boks